Usuwanie zacięć papieru na skanerach HP ScanJet. Jeżeli na panelu sterowania wyświetlany jest komunikat o błędzie zacięcia papieru lub miga kontrolka Uwaga, oznacza to, że mogło wystąpić zacięcie papieru. Najpierw naciśnij przycisk zasilania i przytrzymaj go, aby wyłączyć skaner. Potem odłącz przewód USB i przewód zasilający. Wyjmij papier z podajnika i odbiornika. Zamknij odbiornik i przedłużenie. Otwórz pokrywę podajnika dokumentów. Używając obu rąk wyjmij cały zacięty papier. Sprawdź, czy na ścieżce papieru są jakieś widoczne ciała obce. Mogą to być kawałki papieru, zszywki lub spinacze biurowe. Sprawdź rolki w pokrywie podajnika dokumentów i wyjmij wszelkie widoczne zanieczyszczenia. Zamknij pokrywę podajnika dokumentów. Otwórz pokrywę skanera. Sprawdź, czy na ścieżce papieru na dole pokrywy skanera są jakieś widoczne ciała obce. Usuń wszystkie ciała obce. Zamknij pokrywę skanera. Otwórz odbiornik, aby sprawdzić, czy na ścieżce papieru jest nadal papier. Jeżeli na ścieżce papieru jest papier, ostrożnie go wyciągnij. Ponownie włóż dokument do podajnika. Podłącz przewód USB i przewód zasilający do skanera. Naciśnij przycisk zasilania, aby włączyć skaner. Skaner jest gotowy do użycia. Kliknij kartę listy odtwarzania w serwisie YouTube, aby znaleźć filmy HP w innych językach. Przeszukaj nasz kanał, aby znaleźć oficjalne filmy pomocy HP.